Witam na stadionie Stali Gorzów. E, trochę się będę przechwalał, ale chyba jednym z najpiękniejszych stadionów na świecie. Stadion nieco stary, zmodernizowany naście lat temu, e, ale dobrze zorganizowany. E, teraz jesteśmy przed jakby wejściem głównym. To tędy głównie kibice wchodzą na stadion. Obecnie na stadion ma pojemności około piętnastu tysięcy. E, mamy tak zwane bilety na trybunach niskich, wysokich. Później pokażę trybunę główną, strefę V I P-owską i lożę. Teraz jesteśmy w miejscu, gdzie odbywają się ważne rzeczy, czyli konferencje prasowe, e, czyli miejsce komunikacji tak naprawdę między klubem, dziennikarzami, a ludźmi, którzy interesują się Speedwayem. Ważne miejsce, ważne osoby tutaj na co dzień występują. A to jest miejsce, gdzie zazwyczaj nikogo nie wpuszczamy, no ale dla kogo jak nie dla Was. Szatnia zawodników. E, miejsce, gdzie e, nasi zawodnicy, nasi żużlowcy e, przebierają się w kewlary, ale też mają bardzo istotne miejsce, bo tuż obok mamy prysznice i toalety. Obecnie znajdujemy się na tak zwanej trybunie głównej, czyli takim miejscu V I P-owskim bez cateringu, tuż przy samym starcie, świetne miejsca. E, tu bilety naprawdę sprzedają się bardzo szybko. Jesteśmy w loży, która jest w tak zwanym standardzie, czyli tak wygląda, jak widać, standardowa loża, ale zapraszam Was do loży, która jest już z nieco lepszym designem. To jest loża firmy Hećko. No i tutaj każda firma ma możliwość po prostu zrobić sobie lożę tak, jak chce. My się bardzo cieszymy, jak nasi sponsorzy właśnie loże sobie upiększają we własnym standardzie. No i właściciele lóż poza lożą mają też oczywiście swój taras, tak żeby móc oglądać widowisko żużlowe właśnie z tarasu. Daje to naprawdę bardzo duży komfort.
No jedno z najważniejszych miejsc na stadionie, bo właśnie tutaj w tej wieżyczce jest sędzia zawodów. No i tu jest ta słynna maszyna, która powoduje, że taśma startowa idzie w górę. Tu zapadają ważne decyzje, czy bieg ma być powtórzony, czy nie. Także bardzo, ale to bardzo ważne miejsce.